Siemanko, Wędkarstwo Bez Spinki. Witam Was po raz kolejny z nad wody. Tym razem nie Odra. Jestem nad stawikiem takim. To jest cegielnia w Stabłowicach we Wrocławiu. Takie dosyć popularne miejsce wśród blokowisk, można powiedzieć, wśród osiedla. Przyjechałem tutaj dzisiaj, no bo postanowiłem, że nie będę kopać się z koniem i tą Odrę trzeba odpuścić. Mamy początek lutego, jest po roztopach, płynie woda brudna, płynie woda zimna. Te ryby, jeżeli są, to nie są chętne do żerowania, może pochowały się po zimowiskach. Jedyne miejsce właśnie, gdzie moim zdaniem można teraz łowić, są jakieś zakola, zimowiska, gdzie tam ta woda, gdzie, gdzie ten lód przed chwilą zszedł, ale coś innego chcę spróbować. Chciałem tu zawsze przyjechać, chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Jak nie teraz, to kiedy tak naprawdę. Jeszcze może na wiosnę przyjadę, ale teraz dobry moment, żeby troszeczkę sobie obadać tą wodę. Za chwileczkę opowiem Wam troszeczkę więcej na temat tej wody, bo jest bardzo ciekawa. No i co? Jedziemy. No i przygotowany na dzisiaj jest w sposób następujący. Zanęta to jest chocolate coconut pomieszany z resztkami jakiejś zanęty, którą miałem przemrożoną. Także to nie jest taka czysta jedna, jedna rodzaj spożywki. Tutaj ziemia bełchatowska pomieszana z gliną rzeczną, też resztki po, po poprzednim wędkowaniu. Pinka na haczyk, hakówka i trochę damy jeszcze jokersika tak rozproszonego. Myślę, że to w zupełności wystarczy na dzisiaj. Jak to wygląda, to Wam zaraz pokażę. Jak widzicie, za, tutaj jest, o, może zacznę tak. Tu jest moje stanowisko. E, w tle mam blokowisko, mam, mam tutaj bloki, które mnie osłaniają. To jest strona zachodnia i z tamtej strony dzisiaj ma wiać z dziesięciu, nawet do dziesięciu metrów na sekundę wiatr, więc postanowiłem od tej zachodniej strony ustawić się. Tutaj mamy widok na, na ten cały zbiornik. On jest w miarę głęboki, bo tu w najgłębszym miejscu jest około pięciu do sześciu metrów. Ja się właśnie ustawiłem w takim miejscu, gdzie tak około tego trzydziestego piątego, czterdziestego metra robi się największa głębia. No i to popróbujemy łowić. Jak widzicie po drzewach, może słyszycie, jak tu szumi, tam górą naprawdę dzisiaj będzie śmigać wiatr. No i niestety to jest jedno z niewielu miejsc, gdzie sensownie można teraz połowić o, tak, o, o takiej porze roku i przy takiej aurze. Słuchajcie, zaczniemy sobie od samego nęcenia. Na razie nic nie będziecie widzieć, bo nie, nie dość, że ledwo po świcie jest, to, to jeszcze zachmurzyło się teraz i zaczęło padać. Tak, do nęcenia mam takie małe szklaneczki. I może tak co, dwa słowa na temat taktyki. E, będę łowić na trzydziestym szóstym metrze, zanęcę sobie. Mam dwie wędki, będę łowić na dwie wędki. E, docelowo chcę łowić na tym trzydziestym szóstym metrze jako to dalszy dystans, bo to jest takie miejsce, gdzie w sumie to zaczyna się ta największa głębia na tym zbiorniku. E, I będziemy szukać tej ryby tak naprawdę. Myślę, że powinna być w najgłębszym miejscu, ale mogę się mylić. Może być tak, że ona będzie gdzieś tutaj bliżej, przy trzcinach, na jakimś wypłyceniu. Tak, tylko mam dwie wędki, będziemy szukać. E, no i próbujemy. Mówię, zaczynam od nęcenia kilkoma szklankami. Może nie wiem, z pięć, sześć takich szklanek małych pomieszanej zanęty z Z ziemią, w większości ziemi, trochę zanęty, trochę jokersa, trochę pinki i jedziemy. Kaczki obudziły się, wypłynęły na patrol. Uzbroję sobie obydwa przypony. Zacznę od siedemdziesięciu centymetrów, ale być może będę musiał skrócić ten, ten zestaw, bo może okazać się, że nie będę widzieć, widzieć brań. No i tutaj haczyk osiemnaście na zero zero dziewięć, druga wędka tu będzie czternaście na zero zero dziesięć, bo e, czy zero zero dziesięć na zero dziesięć, tak dobrze mówię? Na zero dziesięć, bo jednak są tutaj bonusiki i jakby taki się trafił, to, to może się ten każdy milimetr tutaj przydać. Możecie zobaczyć po tafli wody, gdzie jest wiatr, tam widzicie już naprawdę mocno wieje, a tutaj gdzie łowię, dokładnie w tym miejscu, gładka tafla wody. Od czasu do czasu coś tutaj zawieje, tak jakiś boczny wiatr zakręci, ale ogólnie siedzi się naprawdę całkiem przyjemnie. No i teraz Wam pokażę jak taką panoramę na, to, na ten staw. Ja siedzę, tak jak mówię, tutaj za plecami mam blok. Stawik jest taki w miarę, w miarę. Tu taka grobla idzie jeszcze w poprzek. To jest dobre miejsce, gdzie można też ustrzelić tego karpia. Z tego co słyszałem właśnie na tej grobli pod, podwodnej, ona idzie gdzieś tak, tutaj w poprzek. Można ustrzelić jakiegoś bonusika wygrzewającego się latem. A po tej stronie tutaj o, takie krzaczki. To też jest całkiem fajne miejsce. Myślę, że nawet na spławik latem, żeby połowić. Tam taka budka jest. No i tam też są porobione pomosty, gdzie można usiąść. Ja jestem od tej strony takiej zawietrznej, ale tam myślę, że na wiosnę się jeszcze ustawię z jakimś linem, z jakimś może kroczkiem. Zobaczymy. No na razie dzisiaj celem jest złowić cokolwiek. No i tak jak Wam już wspominałem, moim celem będą dzisiaj przede wszystkim rybienica będzie. Myślę, że to będą płotki, może małe leszczyki, ale e, tak jak Wam wspominałem, w tym stawiku kryją się też fajne bonusy. Tutaj zarybiają, lokalne koło też zarybia, ostatnio chyba też karpiki powprawczali, trochę jest tutaj takiego niedużego karpia, ale też są naprawdę grube karpiszony. E, też są liny, jest też drapieżnik, także to i fajną rybę można ustrzelić. Płocie też bywają bardzo ładne. Ja nie liczę na takie trzydzieści plus, ale gdyby takie były dwadzieścia kilka centymetrów, no to już, to już fajnie. Bardziej chodzi o to, żeby się pobawić, żeby gdziekolwiek pojechać i coś złowić, bo taki okres mamy, że no naprawdę ciężko jest o rybę, więc zobaczymy, czy cokolwiek uda się e, złowić. To jest mój trzeci wyjazd w tym roku. E, tydzień temu byłem razem z Piotrkiem na popularnym Leclercu, ale tak naprawdę woda płynęła bardzo brudna, bardzo, nurt był dosyć duży, bo jak na tamto miejsce, bo tak około siedemdziesiąt gram. No, było ciężko, to była właściwie walka z, z czepiającymi się syfami, bo o ile sam nurt nie był problemem, to zdecydowanym problemem były te trawy spływające po roztopach.
Mi się udało w, w jakiegoś jednego jazgarza złowić, no ale tak naprawdę no nie zszedłem na zero, no jedyny, jedyny plus, ale no bardziej to było posiedzenie i pogadanie sobie w ładnych okolicznościach przyrody, bo wtedy była bardzo ładna pogoda, nie to co dzisiaj. Dzisiaj to naprawdę strach wychodzić z domu. Niewiele takich miejsc jest we Wrocławiu, gdzie można schować się, kiedy jest wiatr zachodni, a jest to niestety najbardziej popularny wiatr, który wieje z zachodu na wschód. No i idzie wzdłuż Odry, można powiedzieć, tam za bardzo nie ma gdzie się schować. Pozostają jakieś zakręty, jakieś stawiki, jakieś odnogi, tak, no niewiele takich miejsc jest, no i dlatego wylądowałem też tutaj. Mogłem pojechać jeszcze, tak jak mówię, na zimowisko Barek, tam gdzie byłem ostatnio, ale nie wiem, no pewnie większość ludzi tam pojechała. Trzeba jakieś nowe, nowe wody spróbować. Jak się później okazało, wyjazd na zimowisko Barek tego dnia był bardzo dobrym pomysłem. A możecie się o tym przekonać, oglądając film Marcina, który rozstrzelił tego dnia piękną płoć i grubego leszcza. Tak jak widzicie, tu jest taka ścieżka, jest zejście ładne. Trochę śmieci jest, ale plusem jest to, bardzo mi się podoba, że tutaj rozstawili worki, gdzie można rzucać te śmieci, no i przez to nie ma takiego syfu, wydaje mi się, jaki normalnie jest na łowisku. Nawet wam pokażę. O. Worki widać, że są regularnie opróżniane, jakaś butelka jest, nie ma tego tak dużo. Więc plus dla tych ludzi, którzy opiekują się tym łowiskiem. No już kurczę, mogę być skubel, szczerze mówiąc. Może będzie tak, że zejdę na zero. No ale liczę, że jakąś chociaż jedną rybkę tu się da wydubać, jakaś poteczka się zlituje. Ale tak jak mówię, jestem tu pierwszy raz, bardziej tak krajoznawczo zobaczę, jak to wygląda na żywo, a nie tylko na Google Maps. Więc zobaczymy, może będę musiał zapłacić fejcowe. A może nawet jakiś bonusik wpadnie. No zobaczymy tak naprawdę. Warunki są jakie są. Najważniejsze, że nie wieje, że nie pada, że można posiedzieć nad wodą, zrelaksować się. No bo o to chodzi teraz w wędkowaniu tak naprawdę. Nie? To nie jest, to nie jest ten okres, kiedy łowi się największe sztuki. Mógłbym poczekać do wiosny, ale już, już, mnie, już mnie targa, miałem długą przerwę w wędkowaniu. Ostatnimi czasy rzadko bywałem nad wodą, więc teraz chociaż żeby posiedzieć nad wodą, chociaż nie mam w ogóle żadnych jakichś, nie mam żadnego ciśnienia, nie mam presji na, na jakieś wyniki, na to, żeby jakoś połowić, bo wiem, że w tym okresie po prostu jest słabo, no, trzeba powiedzieć sobie to otwarcie. Na razie dwa przerzucenia, bez kontaktu z rybą, chociaż wiem, że coś tu się spławia. No zobaczymy.
Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
Słuchajcie, jest ryba. Bez brania, ale jest krąp, słuchajcie. Ściągałem. Wcześniej miałem takie stuknięcia, ale to nie było, nie było nic co, co do, do zacięcia. Ale ryba jest, słuchajcie, kurczę. No i słuchajcie, na zero nie będzie. Jeszcze w tym roku na zero nie zszedłem. Jest taki, wiem, myślałem, że to krąp po oku, ale taki raczej leszczyk nieduży. No ale jest. Jest, nie jest zero, już się liczy wyjazd na plus. Dobry znak, może coś jeszcze się rozkręci. No jest nadzieja, że coś tu się jeszcze zadzieje.
No i tak jak Wam już wspominałem, ten okres to nie jest dobry okres na, na łowienie na Odrze, więc odpuszczam całkowicie ten okres zimowy i, i wiosenny i postaram się pojeździć na te stawiki, na te miejsca, których nigdy nie łowiłem, nigdy nie miałem czasu, zawsze wolałem pojechać na Odrę, a teraz chyba to jest dobry moment, żeby skupić się na takich miejscach, zobaczyć, jak to tu wygląda. Może coś uda się połowić, pobawić się z drobnicą, może jakiś bonusik wpadnie, także nie tylko z tego stawu, ale jakichś innych okolicznych w okolicach Wrocławia, czy we Wrocławiu, czy w okolicach Wrocławia yy, będę sobie jeździć teraz. Jeśli macie jakieś sugestie, jakieś propozycje, gdzie powinienem pojechać, gdzie uważacie, że to jest fajne miejsce, to podzielcie się, napiszcie w komentarzu, gdzie, gdzie warto pojechać teraz waszym zdaniem. Myśl, mam kilka takich stawów, stawików na oku, ale może coś takiego będzie, o czym nie wiem, a bardzo chętnie, jak wiecie, jeżdżę na nowe wody. Robaczki wyssane. To, że ochotka to mogła się, mogła spaść, ale pinka też zdewastowana. Także skrócę sobie przypon i spróbujemy. Może krótszy, na krótszym przyponie będzie lepiej widać te brania. Teoretycznie tak powinno być. Nie wiem, czy słyszycie te podmuchy, które tam są, jak te drzewa tam już latają. Na szczęście jesteśmy w dole, osłonięci tymi blokami, więc naprawdę tu się siedzi całkiem przyjemnie. Byłoby super, gdyby te ryby jeszcze chciały współpracować, no ale żyję nadzieją, że coś się da jeszcze tutaj wydłubać. No i haczyk pusty. Słuchajcie, skracam sobie tutaj tak samo przypon. Przypon teraz ma może te trzydzieści centymetrów. W sumie tak naprawdę to powinienem tak zacząć łowić od samego początku. Trochę liczyłem na to, że te ryby może w, opa- w opadzie będą brały. No ale teraz przychodzi co do czego. Mam pusty haczyk i nie widzę nawet, jak ściąga z haczyka. Jak ryby ściągają z haczyka te robaki. Zobaczmy. Może krótszy przypon to pomoże. Teoretycznie powinien, tak jak mówię, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Na tej drugiej wędce zmienimy sobie dystans. Tak, nie wiem, na piętnasty metr. I zanęcę kilkoma koszykami, spróbuję tutaj bliżej brzegu poszukać tych ryb. Nie ma co czekać, się modlić. Trzeba działać. No. Patrzcie, na bliższej linii. Jest coś na bliższej linii. Chciało się przerzucić na tą bliższą linię. Płotka chyba. Ładnie bije, ładnie mułuje. Nie, nie płotka, co to jest? Leszczyk. Nie róbcie tak w domu. Na windę go wziąłem. O, w dalszym dystansie branie. Nie, to jest płoteczka. Jest płoteczka. Jak na ten stawik już taka całkiem fajna. Ryby odpaliły na dobre. Branie następowało jedno po drugim. Niestety, sporo z nich było pustych, a kilka razy ryba spadła z haka. W sumie w niecałą godzinę wpadło kilkanaście ryb. Płotki, krąpie i leszczyki nie przekraczające trzydziestu centymetrów.
No i znowu pusto. O kurczę, takie mocne branie. Agresywne i co? I pusto. Na pewno płotka to była, na sto procent. Powtórzmy. I znowu na dalszym dystansie teraz. Branie jest. O, mam wrażenie, jakby coś ciekawszego usiadło tam, no. Aj, chyba puściło. Ale była chyba ciekawsza rybka, słuchajcie. Przypon jest, robaki zjedzone. No rozkręciły się, naprawdę rozkręciły się te ryby. Właściwie to powinienem teraz na jedną wędkę łowić. Na dwie to się ledwo obrabiam. Ale po cichu liczę tego bonusa. Coś jest branie, patrzcie. No teraz to już siedzi. Pan krąp. Teraz to na sto procent już krąp, nie leszcz. Teraz łowię w większości na spożywkę. Jak zaczynałem z taką, powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiąt pięćdziesiąt spożywkę z, z gliną i z, z jokersem tam było trochę, to teraz praktycznie to jest sama spożywka i pinka. I sprawdza się lepiej, mimo że to zima, także można powiedzieć, że dzisiaj wszelkie konwenanse są, łowie, są łamane, bo te ryby nie są ani na, bardziej na głębszej wodzie, ani, yy, ani takie właśnie delikatne łowienie, bardziej na glinę, czy, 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 czy na jokersy się sprawdza. Pinka i spożywka i to wszystko. Ciekawe, że te ryby siedzą na tym spadku. Ani to nie jest jakoś super blisko trzcin, czy tej roślinności, której mogłyby się trzymać, ani to nie jest najgłębsze miejsce. Takie dziwne miejsce, naprawdę. Z, tej, z tego dalszego dystansu ewidentnie słabiej jest, tak? Już pomijam fakt, że te brania są gorzej widoczne, ale po prostu jest ich mniej. A tu niewiele zanęciłem i rybki się naprawdę wkręciły.
I kurczę, nie jestem do końca zadowolony teraz, bo miałem chyba z cztery czy pięć pustych brań. Znaczy takie fajne, ładne brania, ale nie, nie, nie wciąłem. Nie, nie byłem w stanie wyciągnąć ryby. Ale były to ewidentne brania, takie nie stukanie w koszyk, nie jakieś obcierki, tylko naprawdę ładne pociągnięcia. No i no nie jestem w stanie tych ryb wyciągnąć, ale są. Przynajmniej coś się dzieje. Z rana była bryndza, a teraz naprawdę fajnie się siedzi. Chociaż taka mrzawka się zrobiła, gęsta. Ale posiedzę jeszcze trochę, może coś się uda wyciągnąć. No i zobaczcie. Co chwilę jakieś szarpnięcie i robaki tylko zgniecione. Mimo że haczyk osiemnastka. Te ryby połykają głęboko, no ale kurczę nie chcą ładnie zażreć. Ciekawe czemu. I tutaj to samo. Robaki wyssane, brania nie było. A, spięło się. Krąpik mały, ale no i taki mały kurczę ten krąpik, jak na krąpia. Branie było zdecydowane. Taki proszę, krąpik. No, tak jak wam mówiłem, nie jest to woda, gdzie można spodziewać się jakichś nie wiadomo jakich ryb. Ale wiem, że one tu pływają. Przynajmniej o tej porze roku można je połowić. To jest najważniejsze. Jest to lepsze niż siedzenie w domu i gapienie się w telewizor. I tak wam mówiłem, celem dla mnie numer jeden to jest dzisiaj przywitać się i zaznajomić z tym zbiornikiem, bo wiele o nim słyszałem, nigdy tu nie byłem, nigdy nie łowiłem i na pewno tutaj wrócę. Tylko w jakiejś takiej bardziej przyjemnej porze roku, pewnie z metodą, z jakimś linem, z jakimś karpikiem. Zobaczymy. Ciekawa alternatywa. No zbiornik jest zadbany, opiekują się tutaj. Wiem, że na pewno te ryby też stąd wyjeżdżają, tak? Ale, ale z drugiej strony jest tu głęboko i też na pewno nie jest tak łatwo tą rybę tu przetrzebić. Są regularne zarybienia, więc myślę, że takie fajne miejsce w środku miasta, tak, alternatywa. Nie mamy zbyt dużo takich tych wód stojących we Wrocławiu, więc kiedy na Odrze nie, nie da się łowić, to na pewno warto takie miejsca też odwiedzać. Jak widzieliście, na początku miałem całą kuwetkę, zostało mi tyle. Co prawda za pięć minut mi się kończy czas, ale posiedzę chwilę dłużej jeszcze do wykończenia tego, co mam tutaj i czas do domu. No i tak jak wam mówiłem, czas się zawijać. Słuchajcie, takie szybkie podsumowanie. No, złowiłem to, co się nastawiałem, czyli jakieś płotki, jakieś leszczyki. Bonusa, na którego po cichutku liczyłem, nie było. No, ciężko, żeby było tak naprawdę. A i tak nie było źle. Nie było dobrze, nie było źle. Tak naprawdę te brania głównie były około między godziną dziewiątą a dziesiątą. Z rana już się bałem, że po prostu nic nie będzie, bo była totalna brędza. Potem się odpaliło i było po prostu, można powiedzieć, że rodeo, bo było branie za braniem. I potem tak szybko jak się zaczęło, tak szybko się skończyło.
Eee, no co, była, cóż, miała być drobnica, była drobnica, eee, stawik ciekawy. Na pewno tu jeszcze wrócę, tak jak mówię, po coś innego. No tak jak Wam mówiłem, takie stawiki to jest ciekawa alternatywa na tą porę roku, na, e, na taką pogodę, zwłaszcza jak dzisiaj, bo tutaj trzeba znaleźć swoje miejsce, gdzie można się schować. Nie wszędzie tak się da, tutaj akurat tak. Już zaczyna tutaj życie, życiem tętnić osiedle, dzieciaki krzyczą. E, ja zawijam się do domu, słuchajcie, jeżeli Wam się podobało, to poproszę Was o zostawienie łapki w górę, a jeżeli jesteście ciekawi kolejnych filmów z innych stawików, może z Odry niedługo, to zachęcam Was do subskrypcji. Dzięki, cześć!